To co, rozpędzamy się? A w ogóle to cześć.
No, cześć, witajcie.
Cześć, cześć.
W pełni sił, teraz uderzamy, aby jeszcze bardziej dostarczyć sobie energii na śniadanie, a, a potem uderzamy, uderzamy, mamy pięćdziesiąt kilometrów do zrobienia, coś koło tego.
Tak. No, jest siódma godzina.
O, yeah. <laughs> Come on.
O, pan, pan pomyślał i przyniósł nam nasze kokosy, które otrzymaliśmy od Konga.
Nasze kokosy, zapomnieliśmy, że są w lodówce. Prawdopodobnie mamy zaraz się spotkać z Chiangiem. Czekamy na niego, troszeczkę się spóźnia. I dlatego stwierdziliśmy, że spotykamy się w tej samej knajpie, w której spotkaliśmy się wczoraj. Mariusz zamówił to samo, co miał, czyli zupa na szmacie. Bardzo dobra zupa z rybą.
Tak, trzeba przyznać, że mimo, że wygląda beznadziejnie, to jednak smakuje doskonale. A ty co tu masz fajnego?
A y, ja wybrałam makaron y, ten przezroczysty, smażony z wołowiną, z kiełkami na wierzch zioła. I znowu sałatka z ziół mm, i do tego wywar. Tak więc czekamy na, <clears throat> na naszego przyjaciela. Chwilę po jeszcze pogaworzymy, no i w drogę.
Tak, słuchajcie, jeździmy, jeździmy po tym Wietnamie i nie spodziewałem się, że aż do Paryża dotrzemy. No nic. W każdym razie Chiang nas zaprosił na kawę, więc przyjechaliśmy w jakieś fancy szmancy miejsce.
Więc Chiang zabrał nas do miejsca, w którym podają najbardziej sławną, słynną kawę w Dak Lak. I yy, nie wiem, czy ja go dobrze zrozumiałam, czy to jest kawa parzona? Nie wiem, no będziemy testować, ale miejsce jest przepiękne. Kurde, tamte snopy, właściwie jaki, może nie siana, <laughs> ale traw. Pięknie. Jest. Tak, i już wiemy, o co chodzi. Te snopy tej trzciny są po prostu na potrzeby zrobienia dachu.
Dach.
Come on.
Kawa.
Słuchajcie, jesteśmy na kawie. W ogóle to nie powiedzieliśmy wam na samym początku, że jesteśmy w Buon
Buon Ho?
Ma Thuot.
Si.
Buon, Buon Ma Thuot.
Je.
I to jest um, dość spore miasto, będące w ogóle stolicą jakby tej prowincji. I to miasto słynie z uprawy najlepszych kaw tutaj w Wietnamie. I jesteśmy w tej kafejce, tutaj Ciang nas zabrał. Słuchajcie, przeglądaliśmy menu. No bym powiedziała, <laughs> że ceny jak na Wietnam są bardzo wysokie, ale nic, to trzeba po prostu spróbować tutejszej kawy. I ja, za, ja, ja zamówiłam jakąś tam kawę, no i nie, nie jestem w stanie powiedzieć, ale to jest um, Trung Nguyen.
Oczywiście. Co zamówiłaś?
Tak ona się nazywa.
Mhm.
I tutaj jak zwykle jest taki mini zaparzacz. Jest kawa. Wlewa się wrzątek, wrzątek się przelewa przez e, zmieloną kawę i to wszystko, widzicie, e, się zaparza. Właściwie chyba już skończyło.
No pokaż. Aha.
O, jeszcze coś tam leci.
Dobra.
Tak, i za chwilę będę degustować tą kawę. Ciang sobie zamówił jogurt z truskawkami i Mariusz chciał tiramisu, ale okazuje się, że nie ma jeszcze, nie mają jeszcze ciast.
Ciang zamówił.
Dlatego też zaraz wjedzie tutaj jogurt dla Mariusza. No i tyle. Chwilę jeszcze posiedzimy i, i w drogę, nie? <laughs> Tu mamy już polecenie od Cianga, którą drogą jechać. Także super.
Super, super, no.
Bardzo fajnie. Chyba, no chyba taka lunchowa albo drugośniadaniowa.
No mamy którą? Dziesiątą?
dziesiąta dwadzieścia.
Mhm.
Jesteśmy bardzo radośni po spotkaniu z Ciangiem, z Ciangiem oczywiście i fajnie nam się jedzie w miarę z wiatrem, aczkolwiek w pewnym momencie zboczymy z tej drogi i będziemy mieć podwiatr, no ale nic to, póki co radujemy się z tego, co jest.
Cieszymy się tego, co, co jest. Dokładnie tak.
Mariusz zamówił jedzenie, ryż z jakimś kurczakiem. Powiedzieli, że jedno.
Tak, mówiłem dwa razy moc. Czyli jeden.
Tak. Oj, gorąca herbata. Cudownie. Dostaliśmy trochę pytań od was, ale będziemy, myślę, na nie odpowiadać gdzieś indziej.
No gdzieś indziej, to jest trochę głośno.
Tak, jest za głośno. Uprawa drzew kauczukowych.
Uprawa drzew kauczukowych. I jak to wygląda? Zobaczcie, nacinają korę drzewa i tu ten biały pasek to jest spływający kauczuk. A tutaj przy każdym drzewie jest zaczepiona miseczka, do której spływa kauczuk.
Mamy tutaj pyszne banany. I co z tymi bananami się dalej dzieje? Banany idą na patelnię. I się smażą. Tu jest efekt finalny. Tu jest rodzinka. Xin chào. A tu jest Ola, która co robi?
Wcina banany, pyszne. Słuchajcie, dostaliśmy pięć takich placków wielkich za złoty siedemdziesiąt. No, wyżer totalny. Jesteśmy na wiosce i te ceny są zdecydowanie niższe. I tak, yy, myślę, że odpowiem na, odpowiemy na wasze pytania teraz. Czy brakuje wam polskiego jedzenia? Co najchętniej byś zjadła, zjadł? To pytanie już gdzieś tam kiedyś się pojawiło. Mm. Ja, jeżeli chodzi o mnie, to mi niczego nie brakuje z Polski. Z Polski brakuje rodziny, ale jeśli chodzi o jedzenie, to nie. Jak jestem w Polsce, uwielbiam jeść polskie jedzenie. Jak jestem w Tajlandii, tajskie. Jak jestem w Wietnamie, wietnamskie. I yy, takie mamy doświadczenia, że jeżeli jesteśmy w in...
Wszędzie jest smacznie.
Tak, wszędzie jest smacznie i z chwilą, kiedy chcę, yy, będąc, nie wiem, w Tajlandii, iść do knajpy z hinduskim żarciem, to wiem, że nie będzie to tak fajnie smakowało jak zapewne w Indiach albo na przykład w Malezji, gdzie jest dużo emigrantów z Indii.
Albo w Singapurze.
Tak. A ty, Mariusz? Ty masz troszeczkę inny do tego stosunek.
To mam inne, ale to mi się zmienia. Znaczy ja wychodzę z takiego założenia, że człowiek jest taką istotą, że zawsze e, szuka tego, czego nie ma, a jak już to ma, to szuka tego, co, czego znowu nie ma. Jak jest gorąco, to by się chciało, żeby było chłodniej, a jak jest chłodno, to żeby słociło, świe, słociło, świeciło słońce i było gorąco.
No dobra, a co najchętniej byś zjadł?
To też mi nie brakuje. No, tu jest tyle dobrych rzeczy, że jedynie co, to czego się obawiam, że jak wrócimy do Polski, to na przykład takich smażonych bananów nie będzie, albo, albo tej kawy, którą tutaj popijamy.
Takich naszych ulubionych przysmaków, tak? Mhm.
Dajcie koniecznie znać. Oj. Dajcie koniecznie znać, jak wam się spało na kamiennym łożu. No, muszę powiedzieć, że spało nam się wyśmienicie. Byliśmy tak zmęczeni, że ja absolutnie nie odczuwałam twardości tego łóżka. Mm, wspaniale spaliśmy, pamiętasz?
Czy wbrew pozorom takie twarde materace są dobre. Dobrze się na nich śpi. Przynajmniej mnie się dobrze śpi.
Mhm. Jakie macie telefony i inne sprzęty? O tym Mariusz y, nagrał film, będzie wkrótce. Mieszkacie w Polsce czy gdzieś w innym kraju? Tak, mieszkamy w Polsce. O nas też y, film się niebawem ukaże. Aha, takie bardziej prywatne pytanie, czy tam osobiste. Jak dajesz sobie radę w trudne dni? Nie mam z tym żadnego kłopotu, daję sobie radę. Jak <laughs> no, trudne i nietrudne dni.
Trudne i w nietrudne.
Jest okej. No jeżeli ja mam trudne dni, to bardziej to Mariusz musiałby powiedzieć, jak on sobie <laughs> daje z tym radę. Ja sobie daję wyśmienicie radę.
Nie trudno.
<laughs> Nie trudno, okej. Um, co ile oni tamte słupki kilometraża rozstawiają? Wybaczcie małe zboczenie zawodowe. Nie wiem, to musimy chyba jeszcze sprawdzić, nie?
No, mamy licznik, to
Sprawdzimy.
sprawdzimy na pewno.
Czy jesteśmy ubezpieczeni? No jakieś takie podstawowe ubezpieczenie mamy. Nic nie kupowaliśmy jakiegoś tam ekstra mm, na podróż. Tak, zgadza się?
Zgadza się, zgadza. Mhm.
Mhm, tak, to są pytania od Was. Zatem mm, jak macie jeszcze jakieś wątpliwości, śmiało pytajcie.
Co my tu mamy, Ola?
<laughs> O, mamy zagwozdkę, czy ta ścieżka doprowadzi nas tam, gdzie chcemy. Ale na to wszystko wskazuje. Zatem jedziemy. Ryzykujemy i jedziemy.
Nasza ścieżka się... Styknęliśmy się <laughs> naszymi sakwami. Taka ścieżka się trochę zmieniła. Jakby taka mała się zrobiła, wąska. Gdzie my jesteśmy, Ola?
No tak wygląda nasza dzisiejsza ścieżka. Dzisiejsza. No tak się teraz y, prezentuje, ponieważ zjechaliśmy z asfaltowej trasy i teraz jedziemy takim mega szutrem.
Aż bambus.
O.
Jak zasuwa.
Nasza dzisiejsza droga obfituje w plantację kawy i plantację pieprzu. I teraz właśnie trafiliśmy na zbiory pieprzu. Zobaczcie ten cały wór. To są śliczne grona pieprzu. I zobaczcie, tutaj e, jest to pnącze, ono oplata drzewo. No i pani i pan na drabinie obrywają te gronka, oczywiście wcześniej kładąc na ziemię płachtę, żeby móc swobodnie zrzucać pieprz.
Zwracam uwagę, jaką mają fajną kominiarkę na sobie.
Tak. A w ogóle to jest zimno, nie? No tutaj już jest czysto. <laughs> Tu już ładnie poobrywali. <laughs>
Xin chào.
Xin chào.
Uhu.
Ej, to zobacz. No to oni harcują?
Układają, tak?
No układają.
Xin chào.
Idźmy do e, przetwórni drewna na węgiel drzewny. Oho. A w tych wielkich lepianko piecach, no pewnie tutaj jakiś rozpalają, nie wiem, ogień jakkolwiek.
No, robi wrażenie.
No. No i tutaj mamy.
Dobra, słuchajcie, ja bym to nazwała jednym wielkim piecem. Tutaj podkładają drwa. Temperatura się podnosi. To jest, to jest ciepłe. A tutaj kominy i z kominów wylatuje dym.
No, faktycznie. Mhm.
I jazda.
Drzwi są zalepione całe. Tutaj normalnie są drzwi. Pięcia! Tak, i to drewno idzie na drewno, węgiel drzewny.
Zamówiliśmy dwa różne dania. Mariusz ma sałatkę z wieprzowiną. Już coś takiego nieraz jedliśmy. Z um, sałatą, tak, z sałatą, z kiełkami na spodzie.
Nie raz, nie dwa.
Są też wiórki cebuli. Jest sałatka z pikli. O, jest też ten chrupek z sajgonek, który znamy. I to jest posypane orzeszkami ziemnymi w takim słodkim, słodko-ostrym sosie. A ja zamówiłam bańkoty, czyli takie placuszki smażone w takiej charakterystycznej patelni. Tam nie wiem, czy będzie widać. Na palenisku pod przykrywką znajduje się właśnie taka patelka. Są, są kolejne bańkoty, które się smażą i one to jest z ciasta ryżowego posypane szczypiorkiem. Boże, jak mi ślinka cieknie. Tu są e, znowu sałatka z pikli, mm, trochę ogórka, są też kiełki i to jest taki sam sos jak... O, taki sam sos jaki Mariusz ma, czyli taki słodko, lekko ostry. Skosztuję.
A ja zwracam uwagę, przy jakim stole siedzimy. Tutaj pani nam wszystko przygotowuje.
Mm.
Eee, mamy super wysokie siodełka, siodełka, krzesełka.
Tak, a jesteśmy dlatego przy tym stoliku, bo światło jest najlepsze. Specjalnie dla was.
Ty masz za wycinankę tutaj.
No właśnie, co to jest, słuchajcie. W poszukiwaniu przybytku trafiliśmy do fabryki.
No czekaj, czekaj.
No dobra, to są odpady.
Utrzymuj trochę w napięciu. Tak. To są, to są odpady, jest ich bardzo dużo. O, tu jakie ładne niebieskie. Juhu.
Tak, jesteśmy w fabryce klapków, japonek i tym podobnych, właściwie japonek.
Mm.
I tutaj są różne maszyny. Chłopaki działają z klapkami.
Mm.
Dobra, więc pytałem, w jaki sposób tutaj robi się robi się właśnie te, te dziury i mi chłopak tutaj tłumaczy. Przykłada taki, taki profil. Tak wygląda taki profil. No i, i robi dziurę. Ciężkie to cholerstwo. Taki nóż w zasadzie. Mhm. Come on.
Witajcie dzisiaj w naszej mega norze. Zapraszam.
Nora za trzydzieści cztery złote.
Wybraliśmy e, najmniejsze zło. Także tak to prezentuje się. W tym wszystkim e, jest metoda. Po pierwsze, jutro będziemy stąd bardzo szybko uciekać, a po drugie, nie śmierdzi tutaj jak w pozostałych przybytkach, więc ostatecznie to zaakceptowanie jest to przewartościowane w cholerę. Trochę mi się przypominają przybytki w Birmie.
No jak na wietnamskie warunki też, nie?
Tak, dokładnie. E, więc tyle, widzicie, gdzie będziemy nocować. Jezu, jak nam jest zimno. To jest, nie, ja nie wiem, ile to jest stopni, ale po prostu z minuty na minutę robi się coraz chłodniej.
No raczej jest cieplej niż w Polsce.
Na pewno. Ale my nie jesteśmy na to przygotowani, mam wrażenie, ciuchowo. Dlatego przyszliśmy tutaj blisko, blisko naszego hotelu na zupę.
Na zupę.
Zupa jest takimi, mm, z takim makaronem, nazwijmy typu robaczki. Są tu kawałki kurczaka, jest jakiś kawał przerośniętej wieprzowiny, jest też jajeczko przepiórcze. To jest wszystko posypane szczypiorkiem i kolendrą. E, tak, dodatek limonki, ostre sosy, sos rybny. Ja to zaraz naładuję sobie tyle ostrego, żeby rozgrzać się jak najbardziej. I co ta zupa chyba złoty siedemdziesiąt za sztukę kosztuje, także bardzo tanio. No i słuchajcie, ja się nie spodziewałam, że może być tak chłodno tutaj. No chyba będziemy musieli kupić jakieś ciuchy, jak tak dalej pójdzie, bo możemy się zaziębić. A przecież nie o to chodzi, prawda?
A co my tu mamy?
Słuchajcie, znaleźliśmy piekarnię właściwie obok naszego hotelu. I właśnie to jest piec piekarniczy i robią w tym momencie bagietki. Ja tutaj przycupnęłam sobie przy tym piecu, bo jest tak cieplutko, przyjemnie. I zobaczcie, co jeszcze tutaj mają. Takie mini pizze. Właśnie nie wiem, czy nie spróbujemy tego. Mariusz zamówił już sobie bagietkę, która mm, grzeje się tutaj w piecu.
Aha.
A ja tu sobie zaraz coś zamówię.
Nie wiem, bo jest bardzo dużo dodatków. Są różne wędliny, parówka, kiełbasa, jajeczka przepiórcze, tam jakieś klopsy, tutaj jest boczek pieczony, wieprzowina, różne warzywa, sałaty i tak dalej, jajka.
Do wyboru, do koloru.
Tak. Więc można, można tutaj naprawdę nieźle wszamać. A ja wam chciałam jeszcze powiedzieć, że kupiłam pastę do zębów Colgate. To jest, ja jestem zaskoczona, dwieście gram i ona mnie, nas kosztowała trzy czterdzieści. Max. Dobrze, kochani, zimno tu jak cholera. <laughs> Trzymajcie się ciepło, chociażby w swoich ciepłych, ogrzewanych mieszkankach. I, i tyle. Buźki, do jutra, pa!
Pa, pa!